Cześć, witam Was na kanale Cycling Around. Dzisiaj to jest niedziela, udaję się na urodzinową setkę krakowskiej karuzeli, czyli ustawki rowerowej. Dzisiaj podobno mija rok od założenia albo od inicjatywy ustawki rowerowej i z tej okazji jest zorganizowana gravelowa setka w kierunku Niepołomic. Aura nas nie rozpieszcza, jest 0 stopni, wiatr jest umiarkowany, więc dzisiaj będzie ruletka, co zmarznie najpierw stopy czy dłonie. Dzisiaj się opatuliłem jak stara babcia, żebym nie zmarzł. Myślę, że ewidentnie to pomoże przetrwać ponad 100 km przy temperaturze 0 stopni, albo pewnie nawet mniej, bo zapowiadają opady śniegu. Ważną informacją organizacyjną jest to, że zapisało się na ustawkę prawie 60 osób. Ile przybędzie? No, tak stawiam połowa, może 3/4. Zobaczymy. O, widzę z daleka, że już się ludzie zbierają. Kolorowe kurtki, pomarańczowe, żółte, zielone. Czyli fajnie, odblaskowo będzie wszystkich widać. Więc ktoś na pewno będzie. Więc jest super. Zobaczymy, ile osób. Strasznie wieje po tej stronie błoni. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Ustawka startuje o 9:00. Jest 8:58, czyli będę na czas. Na pewno poczekamy studencki kwadrans, aż wszyscy dotrą. Poinstalują różne ciekawe ustrojstwa w rowerach. Poustawiają, bo coś zawsze komuś nie działa. No i pewnie z opóźnieniem 15 minut będziemy startować.
Z grupami 12-osobowymi, więc by było prosto, jeżeli wjeżdżamy gdzieś na drogę, dzielimy się szybko na dziesiątki, odstęp taki 30-50 metrów, żeby auta nas nie trąbiły. No i sprawnie spadamy potem znowu na jakąś WTR-kę, dobra? Dobra, o jedna osoba przyjechała. Tempo wiadomo, że
Na trasie zameldowało się 48 osób, czyli całkiem sporo.
Według wszelakich założeń peleton się rozciągnął i ciśniemy dalej. Na razie fajnie trasa kluczy pomiędzy małe osiedla w stronę Niepołomic. Awaria na trasie, pit stop numer 1. Miało być wolne tempo, ale jak zwykle na ustawkach włączyły się instynkty pierwotne. No i szarpiemy. Raz szybciej, raz wolniej. Raz szybciej, raz wolniej. Peleton trochę się rozjechał teraz, bo było trochę wertepów. Więc wracamy do normalności. Pykło chyba gdzieś w tym momencie około 30 km trasy. Nie jest aż tak zimno, jakbym się spodziewał. Jest nawet całkiem przyjemnie. Atmosfera przyjemna, wszyscy zadowoleni. Przerwa na kawę. Nikt nie chciał kawy, ale wszyscy poszli, więc teraz jedni piją kawę, inni dyskutują o rowerach. Poczekamy chwilę, zmarzniemy, niektórzy się zagrzeją. No i jedziemy dalej. Posiedzieliśmy w kawiarni z 3 godziny. No i teraz trzeba pędzić do Krakowa, bo jest rezerwacja na 16 na pizzę i na piwko. No to pędzimy.
Pierwsza ścianka na trasie. No i nastąpiło rozciągnięcie peletonu w czasoprzestrzeni. I to dosyć tak mocno rozciągnęło nam peleton. No jest pięknie w puszczy, elegancko. Tempo wzrosło, ludzi nie ma, ale mamy się gdzieś spotkać przy jakimś czarnym stawie. Tam będzie przegrupowanie, fotka grupowa i jedziemy dalej. Ale pięknie jest w puszczy. Pusto. Stopy ciepło, w ręce ciepło. Jest na razie spoko.
I believe in the feeling. It's like something I can't explain. It's just different. I'll be damned if I can't see what your loving does for me. And it seems that I can't find the words to say. No, no. It ain't no sin. So won't you come in and we can begin to get to know each other. We don't have
No i dojechaliśmy do Czarnego Stawu, albo jak to się nazywa. Krótka przerwa, fotka i do domu.
a higher place. Ooh.
No, bardzo przyjemnie. Trochę śniegu się pojawiło. Bardzo fajnie. Przyjemnie, super. Najlepsza pogoda na rower. Na wałach sytuacja jak zwykle. Milion kilometrów na godzinę wiatru, wiatr boczny. No i się jedzie ciężko. No i piękny odcineczek wałami. Nie ma to jak się dobrze. I w tym właśnie momencie padła mi bateria GoPro, a niestety nie wziąłem zapasowej, bo po co? Jakoś powoli dotarliśmy do swoich domów, każdy w swoim tempie. No niestety na wałach mocno wiało, więc nie była to przyjemna jazda. Pod koniec wyszło słońce, więc chociaż tyle, pogoda się troszeczkę poprawiła. Sumarycznie mieliśmy przejechane około 110-120 km, w zależności kto gdzie startował.
Bardzo fajna ustawka, fajnie było się spotkać ze wszystkimi. Część ludzi pojechała do domów, część ludzi pojechała na pizzę i mam nadzieję, że cośrodowa karuzela będzie się kręciła w tym roku tak samo jak w tamtym roku. Niebawem gravelowa ustawka będzie reaktywowana i co środy o godzinie 18 będziemy się spotykać w okolicach stadionu Cracovii, no i razem kręcić. Mam nadzieję, że ci z Was, którzy będą chcieli dołączyć, to dołączą. Link do ustawki znajdziecie w opisie filmu. No i tradycyjnie zapraszam do subskrybowania kanału. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli również zostawicie komentarz lub łapkę w górę. I do zobaczenia.